Siemaneczko, z tej strony Szymacha i dzisiaj wam pokażę komputer ze śmietnika numer trzy. Dokładnie tak. Jak widzicie, mam tutaj kolejny komputer, który no wiadomo skąd już jest. Em, z czego wiem, jest to zwykły składak, który był składany w serwisie w Darłowie. Więc no. Ogólnie takie ogólne informacje to tak, y, komputer nie posiada dysku, więc nie posiada systemu, ale za to jest całkiem spoko. Jest to, no jest słabszy od numer dwa. Jest trochę słabszy, ale ma ten sam socket. Inną płytę oczywiście, bo to nie jest M S I, tylko chyba Gigabyte, tam czego pamiętam. No ale ogólnie to te same lata prawie, że czyli pewnie coś X P Vista. Tak normalnie by było. E, planuję po prostu zrobić z niego, właściwie kurde zrobić, połączyć go z tamtym numer dwa, o dokładnie właśnie z tym. Bo w tamtym jest zepsuta płyta, a tutaj jest dobra, procki te same, więc tak jakby je połączę, tak naprawdę powymieniam niektóre części między sobą i obydwa zostaną, tylko ten będzie do czegoś innego. No, więc w sumie możemy zająć się patrzeniem go od... A właściwie to jeszcze od zewnątrz. No, z przodu znajduje się tak. To jest zwy-, zwykła, zwykły odtwarzacz D V D. To nie jest raczej nagrywarka, ale dokładnie to w sumie to nie wiem. E, tu mamy czytnik kart. E, no w tym też jest. Dobra, co dalej? No, przedni panel, dwa U S B-ki, jacki. Teraz można tak go z tyłu bardziej wziąć. Okej, dobra. Mamy zwykłe P S dwa, jak zawsze. L P T, V G A, to są U S B-ki. Jest wejście na internet, no i jacki. No, standardowe. Nic dziwnego. I kom-, właśnie komputer posiada jeszcze kartę graficzną, która ma złącze V G A i D V I oraz, y, takie, takie okrągłe. Tego okrągłego w sumie nigdy nie używałem, ale widziałem je. Także no, mniej więcej wiem, jak działa. Nie jest zbytnio dobre.
No więc teraz go sobie rozkręcimy. Ok, więc możemy zacząć go rozkręcać. W ogóle taka nieśmieszna ciekawostka bardzo, bo znalazłem sobie taki statyw, który już stał, ale no w sensie taki stojący, żeby można było patrzeć z góry i nie musiał trzymać kamery. Ale co się stało? Uchwyt na telefon postanowił odmówić współpracy, że tak powiem. No, ale to rozkręcamy. Zaraz powiemy, co mamy w środku. Ogólnie go już trochę czyściłem i co najważniejsze naprawiałem. Ale zacznijmy od początku. Generalnie to jak go przyniosłem do domu, to uruchomiłem, znaczy starałem się go uruchomić i się nie udało. Ale no, zrobiłem standardową diagnostykę, okazało się, że ramy są popalone. Wymieniłem na dwie kości nowe i zaczął działać. No ale musiałem prawie całego rozebrać. Mniejsza z tym. E, jak widać, jest tu A M D. I nie, nie jest tutaj po prostu wiatrak A M D, po prostu to jest procesor A M D w środku. Wiem, masło maślane. No. Ogólnie tutaj był jakiś Athlon X, no coś tam, ale wiem, że podobny do tamtego poprzedniego, tylko że jest trochę słabszy. Ma chyba tylko jeden rdzeń. No więc no tak średnio. Mamy też tutaj kartę graficzną um, Asusa. Nie wiem do końca jakiej jest firmy, ale raczej to jest A M D, przynajmniej tak mi wygląda na to. Płyta główna to jest no jakiś gigabajt. Jakiś gigabajt to jest. Zasilacz to Modecom oczywiście, fil, hehe, czarna lista jak zawsze, zresztą nic nowego, hehe, nihil novi. No. Nagrywarka L G. Znaczy nagrywarka, Boże. To jest tylko odtwarzacz. Znaczy, no, czy jakoś tak. Okej, co z tym kompu- co z tym komputerem zrobię? No, plan jest taki, żeby go połączyć z tamtym i zrobić albo mój wymarzony projekt, czyli zainstalować jak najwięcej Windowsów na jeden komputer, bo tak, albo No tak w sumie od niedawna tak myślę, żeby zrobić serwer Minecrafta, bo mam taką fajną malinkę. I co się okazało? Jak próbuję dołączyć do serwera, to <laughs> mam blue screena na Raspberry, bo za duże przeciążenie. Więc ciekawie. Windows jest, wszystko jest złożone normalnie, tam serwer cały. No ale jak wchodzisz, to masz blue screena i tyle. Także myślę, że ten komputer z tamtym dużo lepiej by sobie poradził. Da-, dałbym tam dużo ramu, bo mam akurat sporo ramów. Kupiłem sobie. Mam takie pe-, duże pudło wielkie, więc może coś z tego się udać, coś wyjść. No. Ogólnie komputer nie ma systemu. Nie ma też dysku twardego, jak widać. Uruchamia się tylko i wyłącznie BIOS. Dlatego tak pójdzie na części i tak, bo nie ma tak zwanej duszy. No przynajmniej tak jak dla mnie, nie? Dla mnie jak jest system jakiś, to tak, no. Inaczej na niego patrzę wtedy. No, więc połączy się go tutaj, kondensatory są w idealnym stanie wręcz. Nic tutaj popsute nie jest. No i cóż, no, to chyba byłoby tyle, jakbym miał jeszcze co do opowiadania i byłby system, to by można było więcej nagrać, ale nie ma, nie ma po prostu sensu. Więc widzimy się, jak już złożę obydwa komputery, albo inaczej. Może nagram film z ich składania, będzie też fajnie bardzo. No. Więc siemaneczko, cześć i do widzenia.